Trzeci tydzień trzeciego miesiąca danego kwartału to wygaśnięcie serii kontraktów terminowych, na przykład na rynkach akcji. To tak zwane trzy wiedźmy. W pewnym sensie okres może być trudniejszy w analizie. Pytanie, czy rynki finansowe są ustawiane pod zamykanie kontraktów terminowych z wygasającej serii i ewentualne rolowanie ich na następną serię, która wygaśnie w trzeci piątek września. Większe wolumeny w miniony piątek nie powinny dziwić. Ale jak wygląda sytuacja na rynku od strony wykresów tygodniowych? Witaj, Michał Bednarz z M B I G kropka P L z tej strony. Zapraszam Cię do obejrzenia dzisiejszego wideo pod tytułem Komentarz giełdowy z dziewiętnastego czerwca. Chciałem Cię jeszcze zaprosić do wzięcia udziału w badaniu, jaki zamieściłem na zakładce Społeczność mojego kanału na YouTube. Pomocniczo zamieściłem wykres S W I G osiemdziesiąt, czyli rynku tak zwanych małych spółek na G P W. I pytanie jest takie, czy S W I G osiemdziesiąt przebije i utrzyma się w tym roku nad rekordami z lat dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Odpowiedzi do wyboru tak, przebije i utrzyma się nad nimi. Druga, przebije je, ale nie utrzyma tego, czyli będzie takie krótkie poprawienie rekordu i nic z tego nie wyniknie. Odpowiedź trzecia, nie, w zasadzie to koniec zwyżki tego rynku w tym roku, albo nie wiem, trudno powiedzieć. Link do badania jest zamieszczony w opisie do tego wideo oraz w pierwszym komentarzu, jaki zamieściłem pod tym materiałem. Zapraszam do wzięcia udziału. Komentarz giełdowy z dziewiętnastego czerwca. Indeksy G P W. Zaczniemy alfabetycznie od M W I G czterdzieści. Ogólnie pomijając lepszą pierwszą połowę stycznia, na wykresie tygodniowym zwyżka, mimo że generalnie postępuje, choć jest z pewnością niezwykle toporna. Ostatecznie w piątek kurs uratował formalnie najbliższe wsparcie cztery tysiące sześćset dwadzieścia punktów, ale jest w tyle do W I G dwadzieścia, co zaraz zresztą pokażę. Generalnie jeśli zobaczysz na W I G dwadzieścia, to lepsza kondycja M W I G-u podczas cofnięcia takiego styczniowo-marcowego, w tym czasie M W I G czterdzieści nie spadał, ale obecnie jest to dość słabo wykorzystane. Wprawdzie mamy nowe rekordy tegoroczne osiągnięte wiosną, tylko że ta jakość tej zwyżki, tak jak powiedziałem, jest niezwykle toporna. Mamy jakąś poprawę tegorocznych rekordów, tylko to jest tak budowane górnymi cieniami, czyli tak na chwilę. Jeśli nic się nie zmieni, to samo dotarcie do potencjalnego oporu cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt punktów <laughs> będzie sporym wyczynem, a ryzyko większego cofnięcia wzrośnie. Wskaźnik R S I jest na wysokich poziomach, chociaż wyżej był jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy przy okazji ustanowiono szczyt i zakończyło się to ponadrocznym cofnięciem. S W I G osiemdziesiąt odrobił formalnie straty z tego spadku od górki z jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest w pewnym sensie najlepszy z polskich indeksów, tych głównych. Cała zwyżka to dość wąski, choć stromy kanał wzrostowy. Od tygodni jest jednak widoczna pewna toporność w ataku na plus minus dwadzieścia jeden tysięcy sześćset punktów. Są to mniej więcej opory z lat dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
I podczas tegorocznej wiosny wskaźnik R S I jest w strefie wykupienia. Co nie znaczy, że z automatu kurs musi spaść, ale ta pewna toporność w zwyżce nie jest jakąś oznaką pewnego zmęczenia. Stopniowo zbliża się dolna granica i pytanie, czy to pchnie popyt do działania i skutecznego ataku o wybicie oporu. Jeśli nie, to wówczas możliwość największego od października ubiegłego roku cofnięcia stanie się jak najbardziej realna, choć to jest pojęcie względne, gdyż zwracam uwagę na dość niewielkie spadki podczas budowanej zwyżki. Więc tu nawet cofnięcie na wsparcie na nieco ponad dwadzieścia tysięcy punktów byłoby subiektywnie największym cofnięciem. WIG dwadzieścia. Z punktu widzenia tygodniowego ten ostatni tydzień z wygasaniem serii kontraktów jest udany, może poza piątkiem, o czym jeszcze opowiem. Kurs zaatakował wstępnie opór. Tu jest pewne powiązanie między jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego a górkami z marca ubiegłego roku. Czerwiec to jest pewne przyspieszenie zwyżki, która była dość toporna, patrząc na okres druga połowa kwietnia czy maja. Poprzednim razem takie przyspieszenie zakończyło się cofnięciem. R S I jest najwyżej od jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tu rzucimy okiem na wykres dzienny z kilku ujęć. Pokażę Ci dlaczego. W normalnych warunkach piątkowa świeca z górnym cieniem, spadająca gwiazda, dużym akcentem wolumenu byłaby sygnałem ewidentnej słabości popytu. Tylko właśnie w ten piątek miały miejsce trzy wiedźmy i pytanie, na ile ten wolumen jest powiązany z faktem wygasania serii kontraktów terminowych. A to nie jest tak, że odbywa się to tylko na kontraktach F W dwadzieścia. Na rynku kasowym również mogą być widoczne pewne ruchy w tym czasie. I pytanie, czy WIG dwadzieścia w tym kontekście nie buduje sobie klina zwyżkującego na spadek. Zobaczymy, co pokażą najbliższe sesje pod tym kątem. Wiemy, że jest to również widoczne w wersji WIG dwadzieścia T R, czyli w wersji, która nie obcina kursu WIG dwadzieścia o dywidendy wypłacane przez spółki z WIG dwadzieścia. To samo jest widoczne na wykresie kontraktów F W dwadzieścia, ale co ciekawe, to nie utrzymało się w wersji WIG dwadzieścia liczonej w dolarach amerykańskich. Więc już najbliższe sesje pokażą, jak zachowuje się kurs WIG dwadzieścia w związku z tym budowanym klinem i oczywiście w związku z najbliższym oporem. Komentarz giełdowy z dziewiętnastego czerwca. Waluty. Zaczniemy od polskiego złotego. Kurs zalicza nowy szczyt tegoroczny i najwyższy poziom od roku. Tylko tu w grę wchodzi konieczność przebicia dwóch oporów, w tym trendu od górki z dwa tysiące osiemnastego roku. R S I jest również już na poziomie przeszło siedemdziesiąt, ale komplikacje z przebiciem oporu i cofnięcie sugerowałoby, że zwyżka ma charakter klina zwyżkującego, co mogłoby skomplikować sytuację z utrzymaniem tendencji wzrostowej umacniania się złotówki.
Wiemy za to, że dolar cofnął się na nowe dołki. Nie utrzymał takiego szerszego wsparcia, stąd musiałem dokonać pewnej modyfikacji. Aktualna sytuacja ze wsparciami i oporami wygląda tak. Najbliższe jest na cztery dwadzieścia pięć na pewno. I czy samo cofnięcie gwarantuje już zejście na plus minus trzy dziewięćdziesiąt pięć? To jest ważne wsparcie, bo tu już się zbliża przy okazji linia takiego wieloletniego trendu. Ale też pytanie, czy to oznacza murowany sukces popytu i trwalsze zejście pod poziom cztery złote. Wiemy, że R S I jest bardzo niskie, najniższe od ładnych paru lat. Niewykluczone jest również, że skomplikowany spadek tegoroczny przyjmuje postać klina zniżkującego, który jeśli będzie utrzymany, to nawet przy dalszym spadku może zakończyć się większym odbiciem dolara do złotówki, a przynajmniej największym od jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapewne sytuacja jest skomplikowana z punktu widzenia ogólnie dolara, gdyż próby budowy podwójnego dna spełzły na niczym i kurs ponownie zbliża się do dołków tegorocznych. Co ciekawe, jeśli ich nie przebije lub tylko co najwyżej naruszy, na przykład dolnymi cieniami, jak to miało miejsce w stosunku do dołków z pierwszego kwartału, to jest możliwość taka, że cały ten ruch tegoroczny to jest konsolidacja w postaci na przykład trójkąta albo klina zniżkującego tym razem, czyli umocnienie dolara byłoby wtedy jak najbardziej możliwe, tylko że sprawa się przeciąga do innej postaci. Odwrotną sytuację można by założyć na euro U S D. Czy zamiast podwójnego szczytu mamy tutaj już gwarantowane wybicie oporu plus minus jeden i jedna dziesiątych z nowymi rekordami i to nie takimi jak te z kwietnia, że górnymi cieniami, bo w przeciwnym wypadku albo będzie właśnie jakiś trójkąt, tylko że zwyżkujący, albo nawet klin zwyżkujący. Czyli kwestia spadku nie tyle byłaby zanegowana, co po prostu przesunięta w czasie. I zobaczymy, co przy okazji pokaże wskaźnik R S I, którego górki w tym roku zbiegają się póki co ze startem jak na razie słabszych cofnięć. Warto zwrócić uwagę jeszcze, że amerykański Fed utrzymał stopy procentowe na niezmienionym poziomie, a E B C podwyższyło o dwadzieścia pięć punktów procentowych stopy w strefie euro. Komentarz giełdowy z dziewiętnastego czerwca, indeksy zagraniczne. DAX. Wiemy, że w tym tygodniu kontraktowym kurs zaliczył najlepszy od ładnych paru tygodni biały korpus, nowy rekord historyczny i przynajmniej z ujęcia tygodniowego przebicie tego oporu plus minus szesnaście tysięcy sto punktów. Na pytanie, czy wyjdzie z tego coś znacznie lepszego niż dwa lata temu, gdyż także tutaj lokalne górki były poprawiane. Skończyło się to budową trójkąta rozszerzającego, który został wybity dołem. Nowy szczyt to potencjalny kłopot z ustaleniem, gdzie jest najbliższy opór.
Możemy przyjąć pewne założenie, przynajmniej hipotetycznie, że kłopot z potwierdzeniem wybicia górą wspomnianego oporu szesnaście tysięcy sto punktów może doprowadzić do budowy klina zwyżkującego na spadek. Ale to jest kwestia być może już najbliższych dni, a na pewno tygodni w celu potwierdzenia lub nie tego nowego rekordu i jego trwałości tej tendencji wzrostowej. Wiemy, że wskaźnik R S I jest stosunkowo wysoko, w okolicach plus minus siedemdziesiąt punktów i to jest już nie pierwszy raz w tym roku. Tylko że póki co przełożyło się to na jakieś słabsze cofnięcia tego rynku. Małe spółki na DAX. Nie mam wykresu kontraktów terminowych, a na kasowym nie ma wolumenu. Zaliczyło ten tydzień jako udany, wzrostowy, tylko że zwraca uwagę fakt dwóch rzeczy. Po pierwsze, małe spółki na DAX są daleko od swoich szczytów z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a dwa, już można typować tego klina zwyżkującego. Czyli można powiedzieć, że na rynku niemieckim brakuje pewnej szerokości tego potwierdzenia tych rekordów. I czy sam główny DAX i jego nowy rekord wpłynie pozytywnie na znacznie większą liczbę spółek niemieckich na innych rynkach, w tym na S DAX. Indeks S P pięćset na pewno zaliczył nowy rekord tegoroczny, chociaż jest słabszy niż DAX, bo do swoich rekordów na około cztery tysiące osiemset punktów ma jednak daleko. To jeszcze można zastanawiać się, czy nie ma jakiegoś oporu na poziomie nieco ponad cztery tysiące pięćset punktów, choćby przez specyficzne zachowanie kursów w tych rejonach. A dotychczasowy tegoroczny opór na około cztery tysiące trzysta punktów jest obecnie najbliższym wsparciem. Więc zobaczymy, czy S P pięćset potwierdzi te wybicie akurat z tego tygodnia z Trzech Wiedźm jako wiarygodne i trwałe. Nasdaq również przebił i poprawił tegoroczne rekordy, czy opór na poziomie mniej więcej trzynaście tysięcy sto punktów. Zatrzymał się tutaj na zniesieniu klasycznym Fibonacciego sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. No ale właśnie to też jest pytanie, czy te piątkowe zatrzymanie wynika po prostu z wygasania kontraktów, czy to jest taki, że tak powiem, wypadek piątkowy przy pracy. Tak jak na rynku niemieckim, tak samo na rynku amerykańskim jest problem z tak zwanymi małymi spółkami. To pokazuje wykres kontraktów Q R F na Russell dwa tysiące, gdyż w przeciwieństwie do S P pięćset, który zawiera pięćset spółek, Russell dwa tysiące z dwoma tysiącami spółek, no mimo zaliczania zwyżki w czerwcu, to jednak jest znacznie niżej niż S P pięćset czy Nasdaq. Jest tak jak w przypadku DAX i S DAX, tutaj analogicznie występuje pewien problem, tylko braku potwierdzenia szerokości wzrostów. A swoją drogą kurs porusza się od blisko roku w trójkącie. Więc jakieś nieudane, nietrwałe, niewiarygodne próby wybicia tego trójkąta górą zakończą się co najmniej testem dolnej granicy, jeśli nie wybiciem w dół. Rynek chiński po pewnej próbie zatrzymania spadku podejmuje próby ataku na opór plus minus trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt punktów. Ale też pytanie, czy stać będzie popyt na wiarygodne wybicie tego oporu, czy to będzie tylko taki ruch jakby fala wtórna przed większym załamaniem. Rynek chiński na pewno ma skomplikowaną sytuację z podwójnym dnem, jego potwierdzeniem. A podwójne dno przecież miało sugerować samo z siebie większą zwyżkę i powrót na szczyty przy trzy tysiące siedemset punktów.
Komentarz giełdowy z dziewiętnastego czerwca. Surowce. Mimo że od początku wakacji ubiegłego roku, jak pokazuje indeks surowcowy C R B, ten rynek jest na pewnym minusie, to zwraca na siebie uwagę fakt, że dość szybko spadła dynamika spadku i z początkowo dynamicznej mamy taką wyszarpywaną. Ostatni tydzień to jest nawet zwyżka w postaci białego korpusu. I czy to oznacza ponowny powrót do tendencji wzrostowej surowców, jaka była widoczna przed wakacjami dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? I w jakim stopniu przełożyłoby się to na inflację w różnych krajach? W końcu jednym z czynników proinflacyjnych jest zwyżka cen surowców. Jak sobie popatrzymy na wykres tygodniowy amerykańskiej ropy Texas, ostatni tydzień to jest świeca z dolnym cieniem. Możemy nawet zakładać, że będą próby wykorzystania tego do zwyżki, a przynajmniej jest najlepsza szansa na najsilniejszą zwyżkę od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Podaż jest zbyt słaba, żeby przebić wsparcie plus minus sześćdziesiąt cztery dolary. Czy to otwiera drogę w pierwszej kolejności na opór plus minus dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Gaz ziemny po solidnym spadku sprzed wiosny wyraźnie można zauważyć na przykład wzrost wolumenu na dołkach, nie mówiąc o liczbie otwartych pozycji. Ciekawe świece popytowe i są najlepsze warunki do solidnego odbicia. Chociaż oczywiście to by było zgadywanie, czy aż na na przykład plus minus pięć dolarów, czy nawet dziesięć dolarów. Ale jak widać, sprawa ze spadkiem jest co najmniej skomplikowana. Możemy się także tutaj doszukać pewnego układu O R G R na wzrost. Jak sobie popatrzymy na miedź, od paru tygodni zaczęła zwyżkę. Ostatni tydzień był na pewno najbardziej wyrazisty podczas tegorocznej wiosny. Czy to oznacza już ponowny atak na trend spadkowy budowany od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Czy to będzie tylko chwilowe odbicie i atak pod kątem kolejnego spadku, czy już przebicia i wyjścia górą na trend? Przy okazji wiemy, że srebro przynajmniej na razie nie jest w stanie zaatakować dolnej granicy kanału budowanego od początku jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I czy to oznacza z automatu próbę ataku na opór pod dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt i przy okazji górną granicę i z jakim efektem? Ale jak widać, popyt ostatnio nie składa broni. Natomiast złoto z niemałym trudem w ostatnim tygodniu utrzymało dolną granicę potencjalnego klina na spadek. Podaż od paru tygodni marnuje ataki o wybicie tego układu. I czy to oznacza z automatu próbę ataku na opory plus minus dwa tysiące pięćdziesiąt punktów? I też z jakim skutkiem? Ale jest okazja przynajmniej do ruchu w górę. Ogólnie złoto od trzech lat porusza się prawdopodobnie w trójkącie rozszerzającym, tyle że w dół. Dolna granica nadal jest nad poziomem tysiąc sześćset dolarów. Czerwiec jest ciekawy również dla pszenicy. Kurs zaliczył nawet na przełomie maja i czerwca nowe dołki tegoroczne, najniższe poziomy od ostatniego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku, ale obecnie kurs zaatakował największą popytową świecą w tym roku trend spadkowy od szczytu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sukces popytu w tym kontekście umożliwi atak w pierwszej kolejności na opór nieco poniżej siedmiuset pięćdziesięciu dolarów. Zobaczymy, czy te przebicie będzie mieć także znaczenie w dłuższym terminie.
Komentarz giełdowy z dziewiętnastego czerwca. Podsumowanie. Czyli być może najbliższe dni, a na pewno tygodnie potwierdzą lub nie lepszą kondycję rynków akcji z ostatniego tygodnia. Na surowcach niekoniecznie musi to mieć takie samo przełożenie, zresztą serie notowane są w nieco innym harmonogramie. Na przykład trzy wiedźmy na ropie są co miesiąc w zasadzie, ale zobaczymy też, jak zachowają się przy okazji waluty, w tym co najważniejsze polska złotówka w pobliżu kluczowego punktu. W ostatnich dniach pojawił się taki przegląd wykresów tygodniowych spółek z M W I G czterdzieści i to jest dostępne dla abonentów M B I G. Zapraszam do odwiedzin serwisu M B I G. Jeśli nie jesteś naszym czytelnikiem bloga, to możesz zapisać się bezpłatnie na listę czytelników, aby otrzymywać powiadomienia o nowych artykułach na blogu. Jeśli masz jakieś pytania lub uwagi, to zostaw komentarz. A może chciałbyś, żebym omawiał jeszcze jakiś inny rynek w takim komentarzu tygodniowym? Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to daj łapkę w górę, aby dotarł do większej liczby widzów. Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij na dzwonek, aby otrzymywać powiadomienie o nowych wideo na naszym kanale. Myślę, że to już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.